Siema, z tej strony Rychu i witam was w 11. odcinku z Futa. Dobra, no to co, przechodzimy do spotkania. I to jest już chyba ostatni mecz w lidze pierwszej. No i składem angielskim dzisiaj zagramy. Tradycyjnie na ataku Robin van Persie, tak. Tutaj no troszkę tutaj zajmie tutaj to szukanie chyba przeciwnika. No i kogoś mamy. No to gramy. I skład przeciwnika. No i średni skład z ligi angielskiej, ale no powiem, że bardzo dobrze zagra mimo to przeciwnik. No i tutaj już akcja dla naszej drużyny. Ramirez uderza, ale bramkarz broni. Jeszcze mamy rzut rożny. Robin van Persie dośrodkowuje. David Luiz uderza, ale nie ma bramki. A Saidi podaje do Gabriela. Ramirez uderza, ale niestety tylko słupek. Naprawdę niewiele zabrakło, żeby tutaj strzelił tę bramkę. No i tutaj już odpowiedź drużyny przeciwnej. Atak. Ucieka zawodnik Sunderlandu, no i uderza w bramkę. No i przegrywamy już w 12 minucie. Theo Walcott się rozpędza, Theo Walcott dośrodkowuje, czy będzie bramka Ramirez? Tak, bramka Ramireza. W końcu wpisał się na listę strzelców do 3 razy sztuka. Ale już znowu akcja dla drużyny przeciwnej i tutaj naprawdę dużo szczęścia, że bramki nie było. Teraz Theo Walcott sama sam wychodzi, strzela, ale bramkarz broni. Słabe wybicie naszego zawodnika teraz. I znowu tracimy bramkę. Ten sam zawodnik zdobywa bramkę. Robin van Persie, Robin van Persie, Robin van Persie strzela, ale bramkarz broni. I najgorsze, co się mogłem się spodziewać. Tracimy bramkę. I to czwartą. I ten sam zawodnik zdobywa bramkę. Fenomenalny mecz tego właśnie zawodnika. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze zagra. No i akcja dla drużyny przeciwnej. Znów ten sam zawodnik, ale teraz beznadziejny ślizg naszego zawodnika. No i rzut karny dla drużyny przeciwnej. David Luiz fauluje, no i nie wiem, jak się tego zawodnika się czyta, co właśnie ta rzut karnego. Nie wiem. No i teraz kolejna akcja dla drużyny przeciwnej. Na szczęście David De Gea broni.
Drużyna przeciwna. Teraz coś zrobi. Biega zawodnik w pole karne i nie uderzy. Sfaulowany, faulowany jest. Rzut karny. Kto wygra ten pojedynek bezpośredni? Kto wygra? Dawid De Gea, ależ niewiele tutaj zabrakło, żeby obronił ten rzut karny. Teraz mamy rzut rożny. Robimy Van Persie dośrodkowuje. David Luiz, bramka! I mamy bramkę. No, przegrywamy niestety. Nic to już nie zmieniło, ale walczyliśmy, próbowaliśmy, niestety przegraliśmy różnicą trzech bramek. No i niestety spadamy do drugiej ligi. Słabo, słabo nam poszło w tej pierwszej lidze, naprawdę. I tutaj teraz zamieniamy skład i teraz zagramy składem portugalskim. Zobaczmy, czy Inform Martineza znowu się popisze. Debiut w drugiej lidze. No to szukamy przeciwnika i mamy. My w strojach zagramy niebieskich. Dość często akurat muszę przyznać, że gram w tych niebieskich strojach. Bardzo lubię te stroje. No i skład Liga Niemiecka. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Mamy rzut rożny, dośrodkowanie Martinez i fenomenalna bramka. Jeszcze piłka odbiła się od poprzeczki. Bardzo dobre uderzenie Martineza rzutu rożnego. Mówię, ten zawodnik to jest po prostu serce tej drużyny. A reszta tylko to uzupełnia fenomenalnie zespołu. Ale już Robert Lewandowski zdobywa bramkę na 1-1 w 8 minucie z tego spotkania. Gundogan dośrodkowuje i niestety tracimy bramkę. Bardzo ładne uderzenie Roberta Lewandowskiego, no i przegrywamy już 2-1. Gonzalez podaje do Martineza i gol. Mamy bramkę, finezyjne uderzenie Martineza, no i mamy wynik 2-2. Finezyjny strzał po ziemi, no i mamy bramkę. Rzut rożny, dośrodkowuje na zawodnik Pepe, bramka, fenomenalne uderzenie główką, bramkarz bez szans. Carrillo teraz uderza, fenomenalne uderzenie, no i prowadzimy 3-2 w 38 minucie.
Bardzo ładny strzał z daleka. Szkoda, że w okienko nie poleciał. <laughs> Ale już tutaj Mario Gomez biega w pole karne. Wrzutka, jeszcze sporo zamieszania, ale André Schürrle zdobywa bramkę. Można powiedzieć, że aktualny zawodnik Chelsea Londyn już się wpisuje po raz kolejny na listę strzelców. Ale już Carlito teraz podaje do Martineza, Martinez uderza i mamy bramkę, hat-trick tego właśnie zawodnika, fenomenalny mecz Martineza. No i brawa, i w końcu zdobywa hat-tricka. Fenomenalny debiut w lidze drugiej, także mamy rzut rożny. Dośrodkowanie naszego zawodnika Pepe, Pepe, czy będzie bramka? Tak, bramka! Fenomenalny Pepe zdobywa bramkę, już drugą w tym meczu. Ale jeszcze drużyna przeciwna się nie podaje. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski uderza, no i bramka. Fenomenalna bramka właśnie tego zawodnika. Brawa dla Roberta. Koniec meczu, wygrywamy ten mecz 6-4. Bardzo dobry mecz całego zespołu. Brawa szczególnie dla naszych strzelców, którzy byli Martinez, Pepe i Carlito. Fenomenalny mecz, fenomenalny mecz.
To do with a dream. Wouldn't it be nice if we blew up on the scene? Do shows in Pluto,
I teraz ostatni mecz rozegramy składem włoskim. Powiem, że ten mecz ostatni będzie bardzo krótki, ponieważ przeciwnik się podda po pierwszej bramce, co będzie trochę dość wstydem. Już po pierwszej bramce wyjdzie z meczu, no naprawdę.
Beyond what they see is right and wrong.
No dobra, no to co, przechodzimy. Skład włoski, czy się popisze? Się popisze na pewno.
So y'all should come along.
No i mamy właśnie przeciwnika, herb Barcelony, stroje ma Paris Saint-Germain.
Find someone you like, you could end up making memories. Now wouldn't that be nice?
No i skład przeciwnika, jak wygląda? No spora hybryda, 50, tylko 56 zgrania ma. Nie wiem, po co niektórych zawodników tutaj dawał, takich jak, nie wiem, Smalling, Walker albo Eto, którzy w ogóle nie mieli żadnym zawodnikiem w ogóle zgrania. Ale już Cristito teraz dobrze przy piłce. I co zrobi, co zrobi? Jeszcze tam się zamotał, jeszcze i teraz co zrobi, coś zrobi, dośrodkowuje, tutaj no nieudane tutaj. Przebieg, co to za zamieszanie w tym polu karnym? Jeszcze akcja się toczy, no i bramkarz fauluje. Weidenfeller winowajcą tej sytuacji. No i Vidal podchodzi do karnego, Vidal uderza, no i naprawdę niewiele zabrakło, aby Vidal nie wpisałby się na listę strzelców. Naprawdę dużo szczęścia miał ten zawodnik. No ale on to jest klasowy zawodnik, on umie strzelać rzuty karne, brawa dla niego. No i tak właśnie przeciwnik wyszedł właśnie z meczu, no niestety. No to dość szybko wyszedł, ponieważ no po 10 minutach. Dobra, to będzie tyle z tego odcinka. Dzięki za uwagę, no i cześć!
I'm gonna twirl. I'm just.